Przybyło zieleni na ulicy Marii Curie Skłodowskiej. To dzięki inicjatywie samych mieszkańców, którzy zgłosili projekt do budżetu obywatelskiego i skutecznie go promowali. Projekt wygrał w głosowaniu i dziś są już tego efekty.
Mieszkańcy naprawili to, co poprzednie władze miasta zepsuły, projektując przebudowę tej ulicy. Tutaj zieleń właściwie zniknęła, a teraz dzięki budżetowi obywatelskiemu wróciła. Wygląda to bardzo fajnie, wygląda to tak, jak w centrum miasta wyglądać powinno. Także to jest najlepszy dowód na to, że nie ma co narzekać, nie ma co siedzieć i załamywać rąk. Często słyszymy, że w mieście jest za mało zieleni, że coś się mieszkańcom nie do końca podoba. Budżet obywatelski to jest świetne narzędzie do tego, żeby wziąć sprawy w swoje ręce i po prostu tą miejską przestrzeń zmienić.
W ramach realizacji projektu na ulicy Curie Skłodowskiej ustawiono 13 dużych donic, w których zostały posadzone wiązy oraz 65 krzewów kosodrzewiny. Przy 5 donicach zostały ustawione półokrągłe ławki. Oprócz tego w gruncie po parzystej stronie ulicy zostało posadzonych 10 grabów i 700 róż.
Myślę, że te czerwone donice, ławeczki, te elementy małej architektury wnoszą jakąś wesołość, jest przyjemniej i na pewno przyjaźniej dla mieszkańców, nie tylko dla pojazdów, bo ulica od dłuższego czasu była tylko parkingiem, przez którą przemierzali szybko mieszkańcy. Także cieszę się, choć mam pewien niedosyt i myślę, że to jest tylko początek, a w przyszłości może przybędzie jeszcze zieleni, może właśnie trawniki powstaną, ale to już są marzenia na przyszłość.
Projekt zrealizowany na ulicy Curie Skłodowskiej pokazuje, że w budżecie obywatelskim mają szansę nie tylko pomysły zgłaszane przez większe społeczności, ale także inicjatywy niewielkich grup lub nawet pojedynczych osób, które swoim zapałem potrafią zarazić innych.
Projekt ten tutaj na ulicy Skłodowskiej powinien być takim impulsem dla mieszkańców, że tak naprawdę wystarczy silna determinacja, a nie rzesze osób zaangażowanych w kampanię, w promocję, w zbieranie głosów, zachęcanie do głosowania.
A kolejna okazja, by zgłosić projekt do budżetu obywatelskiego, pojawi się na początku przyszłego roku.